Witam, jestem rookie3, a to jest kolejny odcinek z gry The Elder Scrolls V Skyrim. Dziś biegniemy do miasta Gaikn, o ile dobrze pamiętam,
Mam nadzieję, że rzeczywiście jesteś smoczym dziecięciem. Wkrótce się przekonamy.
ponieważ ta Delfin sądzi, że smoki w rzeczywistości nie powracają, ale wracają do życia. I właśnie przewidziała, że następny smok odrodzi się właśnie w tym mieście.
Może nie ujdziemy z tego z życiem, ale przynajmniej wyrwałam się z rzecznej puszczy.
No i tam biegniemy, żeby go zabić.
Nie pisane mi chyba spokojne życie. Uważaj, wilki!
Aha. Dobra, biegniemy. Spójrzcie na te widoki. Naprawdę piękne. O! Nienawidzę tych olbrzymów. Z nimi się po prostu walczyć nie da. Ja spróbowałem go pokonać, to po walce chyba 10-minutowej tak zginąłem. Choć cały czas się leczyłem. Może zrobię krótkie cięcie i wrócę, jak dobiegniemy, bo trochę tutaj tego... Trochę to będzie trwało. Wracam za chwilkę. Dobrze, jestem ponownie. Już jesteśmy niedaleko celu. Właściwie został kawałek do przejścia. Powiem wam, że zaczęliśmy iść chyba gdzieś tu. Nie, tutaj. Stąd musiałem przejść przez całą tą dolinę i do tego miejsca szedłem chyba, nie wiem, z pół godziny. I całe. Świat jest naprawdę ogromny. To trzeba mu przyznać. Tak. To już tu.
Nie, nie chcesz tam iść. Smok atakuje! Nie wiem, jeszcze nie. Przeleciał nad miastem i wylądował na starym smoczym kurhanie. Nie wiem, co tam robi, ale nie mam zamiaru czekać, żeby się przekonać.
Wow, śnieżek zaczął padać. O. Kolejna walka ze smokiem. Zaraz go dorwiemy. Ciekaw jestem tylko, gdzie jest ta cała, która nam kazała tam iść. Ta Delfin? Delfin? Dobrze mówię? Nie wiem. Już zapomniałem. To jest jak tam dojść. Pytanie.
Nie, tędy nie wejdę. O! Na Assassin's Creed. Akcja. Nie chce mi się szukać wejścia.
Saloknir, Zilgrodova Olsa. Slen, Go.
Wow! Co to było?
Alduin Turin, Banti, Pakiha, Suek Sejun Kruzik.
Co ty chcesz ode mnie? Co?
Ge Saloknir, Kali.
Gin! Wow! Leczyć, leczyć, leczyć.
Nazywam się
A jeszcze ta muzyka. Ajajaj. Nie to, to.
Alonamir. Słysz mój głos i strać nadzieję.
Salkoir, chodź tu.
Moja.
Dobra, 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 obrywa.
Mój głos jest silny, jak
Wow, nie. Jak bez leczenia się nie obejdzie. Ała. Jak ja mam go stamtąd ściągnąć niby?
Mój pan Alduin życzy sobie mojej śmierci.
Chyba że... Wow.
Z radością. Mój głos jest silny, jak śmierć.
Wow, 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 wow. To już nie przelewki jak z ostatnim smokiem.
Widzę, że w czasie mojej drzemki śmiertelni stali się ucieleśnieniem Aro.
Ała. Chodź tu, zaraz cię dorwę.
Musimy uziemić tego skurczybyka.
Nie, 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 nie.
Twój głos jest silny, jak na śmiertelnika.
Nie, zostaw mnie.
Się
Szybko, szybko, szybko mikstura na...
A więc czeka nas
Trzeba trochę mikstur wykorzystać.
sądna walka. Dobrze.
Pogonie! Wow!
Czekaj. Coś się dzieje. Na bogów. Więc naprawdę jesteś...
Tak, zbyt duże obciążenie, jak zwykle. Wow, to była walka. Muszę coś wyrzucić. Tak, spotkałem kota szablozębnego. <laughs> Sobie tu jeszcze wyrzucić. To się przyda, to się przyda. Też się przyda. To się raczej nie przyda. To się na pewno przyda. Kocioł się nie przyda. Kufle się nie przydadzą. Drewniana chochla się nie przyda. Czaszka się nie przyda. Dobra. Jeszcze?
Ja...
Kurczę, w końcu wszystko będę musiał wyrzucić stąd. Bronie, których nie używam. No, to mogę wyrzucić. No, się wkurzę. No tutaj nie ma nic takiego ciężkiego. O, wyrzucę.
No to nie wiem. Nic to już nie ma takiego ciężkiego.
To prawda, czyż nie?
Kurczę, zaraz mnie coś trafi chyba.
Naprawdę jesteś smoczym dziecięciem.
Nie. To może mi się przydać. Nie ma nic do wyrzucenia już. Trudno, stracę na tym trochę kasy, ale... Które te smocze kości to... No, co jest? Jezu, nie. Bo przez cały czas miałem ustawionego caps locka, przez co tylko mogłem biec. Teraz gdzie ja to wyrzuciłem? Co za chamstwo.
Winna ci jestem parę wyjaśnień, nieprawdaż?
Kość. Tak, winna jesteś, ale jak znajdę to, co przed chwilą wyrzuciłem. Dobra. Nie znajdę już tego chyba. O. A, dobra. I tak to wyrzucę.
Winna ci jestem parę wyjaśnień, nieprawdaż?
Tak, jest.
Wal śmiało. Pytaj, o co chcesz. Niczego nie będę ukrywać. Jestem jedną z ostatnich członkiń Ostrzy. Bardzo dawno temu Ostrza były zabójcami smoków. Służyliśmy smoczemu dziecięciu, najwspanialszemu spośród nas. Przez ostatnie 200 lat, od czasu ostatniego cesarza smoczego dziecięcia, Ostrza poszukują dla siebie celu. Teraz, gdy smoki powracają, nasz cel znów jest jasny. Musimy je powstrzymać. W pierwszej kolejności musimy się dowiedzieć, kto odpowiada za powrót smoków. Naszym najlepszym tropem jest Talmor. Nawet jeśli nie jest w to zamieszany, dzięki niemu dowiemy się, kto pociąga za sznurki.
Frakcja rządząca Aldmerskim Dominium. Ta sama, która 30 lat temu w czasie Wielkiej Wojny niemal doprowadziła do zniszczenia cesarstwa. Nie ma większego wroga ludzkości w Tamriel. Cesarstwo z trudem przetrwało ostatnią wojnę. Talmor nie ma zamiaru przegrać kolejnej. Przed Wielką Wojną ostrza poparły cesarstwo przeciwko Talmorowi. Nasz wielki mistrz widział w nim największe zagrożenie dla Tamriel. Wtedy było to prawdą. Może wciąż nią jest. Więc walczyliśmy z nimi potajemnie. W całym Tamriel. Wydawało nam się, że jesteśmy dla nich aż nadto godnym przeciwnikiem. Myliliśmy się.
Piękne zorza. Tym widokiem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy na następne. Do zobaczenia.